Dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie, a dzisiaj opowiemy Wam, a oczywiście głównie będę, przepraszam, jakby uderzyłam Cię moim ramieniem, głównie ja opowiem Wam o tym, jak rodziło się w szpitalu medicover.
Dzień dobry.
Jest to szpital prywatny i też trochę mi się rzeczy poprzypominało, trochę sobie uświadomiłam po fakcie, więc chciałabym sprostować też swój film.
Trochę Kamil powiedział.
Swój film sprostować ten, który macie do niego link w opisie, żebyście zobaczyli, do którego się też odnoszę. Ten film oglądaliśmy już po czasie i właściwie zobaczyłam, że wszystko, co tam powiedziałam, było prawdą. Natomiast bardzo dużo takich negatywnych rzeczy jakby pominęłam. Nie wiem dlaczego, w ogóle ciężko mi to określić,
Bo to chyba było szczęście w związku z tym, że dziecko jest zdrowe, jest...
że z dzieckiem jest wszystko w porządku i tak dalej.
No, czy tak do końca w porządku, no to dowiecie się na tym filmie.
No tak. Więc oglądajcie, będę to robiła w takiej formie po prostu opisu, mam przygotowane w notatniku, co mi tam nie pasowało, bo to będzie taki dość właśnie film na minus, co mogę powiedzieć takiego negatywnego, bo ten pozytywny możecie zobaczyć właśnie pod linkiem w opisie. I też jakbym czegoś nie pamiętała, to będę Ciebie prosiła o pomoc. To zaczynamy.
Met your eyes, razor sharp, cut right through the crowd. I don't even want to know your name. I just wanna keep you to myself. Stay with me or leave me be. I want you all too bad. We're strangers in the night. We're in a strange delight.
Więc pierwsza rzecz jest taka, jeżeli rodzicie w szpitalu medicover, macie swój pakiet porodowy. Pakiet naturalny, pakiet cesarskie cięcie albo pakiet chyba tam poród prestiż czy coś takiego. Ja miałam ten pakiet naturalny i w tym pakiecie macie też takie wizyty przedporodowe, jakieś tam USG, anestezjologa, neonatologa, wizyta kwalifikacyjna do porodu, KTG, bla bla bla. I teraz, dlaczego się do tego od razu odnoszę? Dlatego, że od razu mam pierwszy punkt na nie, czyli punkt negatywny. USG, które jest wykonywane po 38 tygodniu ciąży, właśnie w medicover, u jakiegoś tam wybranego ginekologa. Więc słuchajcie, umówiłam się na wizytę i teraz, jeżeli chodzi o samą wizytę na tym USG, no to ten lekarz, który mnie po prostu przyjął, był totalnym takim, no po prostu takim gburem. Z jego strony też było bardzo mało, a właściwie zero informacji zwrotnej podczas badania na temat tego, czy z dzieckiem jest wszystko w porządku, czy nie jest w porządku, co się dzieje, jakie ma wymiary, nic mi nie opowiadał, USG właściwie sobie patrzył, telepał mi tym brzuchem i nic z tego nie wynikało. Dodatkowo na końcu w sumie powiedział tylko, że z dzieckiem jest wszystko ok. No i to by było na tyle. Generalnie, powiem Wam szczerze, zniechęcił mnie do samego porodu tam. Ja też wychodząc z tej wizyty, chyba to też mówiłam na którymś z filmów, ja po prostu byłam taka na zasadzie, ale pan odbiera może porody w tym medicover, czy nie? On nie, nie odbiera. Więc po prostu odetchnęłam z ulgą, bo naprawdę było ciężko, że no po prostu taki lekarz prywatnie, to nieraz jak się idzie nieprywatnie, to się trafiają lepsi lekarze, myślę, że często, biorąc pod uwagę tego pana.
Co jest słabe, on tam pracuje od kilkunastu lat i niestety mimo jakichś tam słabych opinii na znanym lekarzu, to po prostu nie zmieniają go, więc to jest słabe. Natomiast on nie odbiera porodów. I teraz słuchajcie, jeszcze wstawiam Wam link do drugiego filmu pod spodem i będzie to film, gdzie z Kamilem ustalaliśmy mój plan porodu, gdzie go wypełnialiśmy właśnie przed porodem z Lajrą. Jak ja obejrzałam ten film, słuchajcie, o swoim planie tamtego porodu, to ja byłam w szoku, jak wiele rzeczy nie zostało z tego planu spełnionych. I teraz pewnie posypią się komentarze, no tak, bo na to nie ma czasu na sali porodowej. No tak, to jest normalne, bo przecież zależy od tego, jaki jest poród. Tak, ja sobie oczywiście z tego zdaję sprawę, ale tam, słuchajcie, nie zostały spełnione podstawowe rzeczy. Co więcej, nikt tego planu nie otworzył, nie przeczytał, nikt ze mną tego jakby nie omówił podczas porodu, w sensie tego dnia, jak przyszłam, a położna, która ze mną omawiała ten plan na moją prośbę podczas jednego z KTG, jakby nie była tam dostępna, bo to były położne dyżurne i po prostu w ogóle jej tam nie było. Więc jakby nikt tego planu wyglądało, że nie widział. Przynajmniej ja tego nie widziałam, no i wyglądało, że go nie realizują. I teraz odnieśmy się do punktów tego planu. Nie informowali mnie o sytuacjach związanych z porodem, ani też partnera, bo też czasami jest tak, że informują partnera, jeżeli partnerka jest taka, wiecie, nieprzytomna, a to też było w planie porodu, że chciałabym być informowana o tym, co będzie mi wykonywane. Praktycznie o niczym nie byłam informowana, co będzie. Myślę, że było kilka takich rzeczy, na przykład, nie wiem, podamy pani oksytocynę. Oczywiście nikt mnie nie pytał, czy się zgadzam, czy nie, na cokolwiek. Nikt mnie nie poinformował, że będę teraz nacięta. Też miałam zaznaczone w planie porodu, że chciałabym uniknąć wywołania przed 7. dobą po terminie, chyba że są jakieś względy medyczne. Nie dostałam żadnej informacji, że są jakieś względy medyczne, a jednak to wywołanie było i nie było mi wyjaśnione, dlaczego to wywołanie ma nastąpić. Dodatkowo miałam prośbę o nieprzebijanie pęcherza płodowego bez uzasadnienia medycznego. Pęcherz mi został przebity. Nie mówię, że nie było takiej konieczności, bo oczywiście się na tym nie znam, natomiast też nikt mi nie powiedział, teraz będę przebijał pani pęcherz, cokolwiek. Po prostu lekarz włożył mi rękę, za przeproszeniem, i po prostu wyplułam na niego swoje wody płodowe, nie wiedząc w ogóle dlaczego i tak dalej, dlaczego mi te wody same nie odeszły. Ja do dzisiaj tego po prostu nie wiem i nie dostałam żadnego uzasadnienia. Kolejny podpunkt z planu porodu to jest, że dopuszczam możliwość skorzystania z podtlenku azotu. Nie zaproponowali mi tego, co więcej, ja tam podczas KTG się pytałam o te formy znieczuleń, oni w ogóle tego nie mają już od kilku lat po prostu w Medicoverze, więc to jest tylko w planie porodu, którego nie zaktualizowali. Jest zewnątrzoponowe, przyszło bardzo szybko, anestezjolog była super miła, więc tutaj jest duży plus. Natomiast podtlenku azotu po prostu tam nie ma, więc nie ma też co na to liczyć. Aparat TENS łagodząc skurcze, czy chciałabym z tego skorzystać, zaznaczyłam, żebym chciała. Tego również albo nie ma, albo nie proponują, nikt mi tego nie zaproponował, niestety. Zależy mi, aby personel ustalał ze mną wszystkie zabiegi przed wykonaniem podczas porodu. No to tak jak powiedziałam, mieli generalnie to gdzieś. Położna mi też powiedziała na tym KTG na przykład, że będę mogła sobie pić oshi podczas porodu, znaczy mi bardzo zależało, Dlaczego 8? Akurat lubię po prostu smak i jest to takie no, przyjemne do picia, natomiast nie lubię wody. Podczas porodu jednak okazało się, że mi nie pozwolili. Nacięcie krocza, więc ja byłam nacięta, na szczęście byłam ładnie też zszyta, natomiast jeżeli chodzi o samo nacięcie, zrobił to lekarz ginekolog, nie mam pojęcia kiedy, nie zostałam ani zapytana o zgodę, ani uprzedzona, chociaż akurat może i dobrze, bo jeżeli było konieczne, to może w sumie lepiej, że nie wiedziałam. Natomiast no, nikt mnie nie poinformował i po fakcie, już po samym porodzie, jak już miałam dziecko na sobie, dowiedziałam się, że musiało być wykonane nacięcie. Dlaczego musiało być? Też tego nie wiem. No podejrzewam, że pewnie to jest związane z tym, że rodziłam na 9 centymetrach. Dlaczego rodziłam na 9 centymetrach? Też tego nie wiem. Dlaczego nie poczekali do 10? Może nie można było, nie wiem. Po prostu najgorsze, wiecie co jest, że nie wiem. Bo znajdą się pewnie komentarze na zasadzie, no tak, bo pewnie musiało tak być ze względów medycznych. I jak najbardziej, ja nie mówię, że nie, natomiast nikt o niczym mnie nie informował. Co dalej? Przed porodem, aha, swoboda wyboru pozycji porodowej. Oczywiście chciałam ją mieć. Przed porodem nie pomagali mi w ogóle łagodzić tego bólu tymi pozycjami, mimo mojej prośby. Położna odpowiedziała mi po prostu, że muszę sama sobie znaleźć taką dogodną dla siebie pozycję, w której będzie mi wygodnie. Natomiast no ja z moim mózgiem, który był po prostu takiej wielkości jak podczas porodu, bo po prostu nie myślałam o tym, nie miałam żadnego pomysłu, zapytałam ją, nie dostałam żadnej odpowiedzi, musiałam sobie po prostu radzić sama, czy też właściwie z Kamilem. Dostałam w sumie od niej tylko piłkę, która była nienapompowana, więc właściwie to do niczego się praktycznie nie przydała. I też za chwilę mi ją zabrali, bo miałam chyba to, tak mi się wydaje, że to było jakoś tam w międzyczasie, że była piłka i za chwilę od razu była anestezjolog, która mi zrobiła to znieczulenie zewnątrzoponowe, a wtedy potem jakoś chyba się nie wolno ruszać, czy coś takiego. Jak się pomyliłam, to mnie poprawcie, ale już potem jakby nic nie robiłam, nie zmieniałam żadnych pozycji, tylko już byłam na łóżku cały czas. Nie zaproponowali mi też dotknięcia główki podczas porodu, mimo że do tego ten poród jeszcze nie postępował, więc myślę, że to byłaby fajna taka motywacja, mimo że zaznaczyłam to w planie porodu, nie było żadnej takiej propozycji. Przygaszenie świateł, jak dziecko będzie się rodzić, no błagam, w ogóle niczego takiego nie było, nie wiem, po co oni to w tym planie porodu w ogóle robią. No ale nic nikt nie zaproponował, nikt nie przygasił, jakby no generalnie totalna olewka. Kamil mógł przeciąć pępowinę, to się zgadza z planem porodu, zgodził się na przecięcie i też mi przecinał, więc okej. Proszę o pokazanie mi łożyska, nie chciałam tego łożyska zobaczyć, no ale jakoś zapomnieli powiedzieć, że właśnie wyjmujemy Pani to ohydne łożysko, może Pani odwrócić głowę czy cokolwiek, więc widziałam swoje łożysko, nic przyjemnego, ale też na szczęście nie jestem jakąś taką bardzo wrażliwą osobą na takie rzeczy, jakby mało rzeczy mnie w życiu obrzydza, więc na szczęście nie mam traumy, ale fajnie byłoby jednak nie zobaczyć, skoro nie chciałam go zobaczyć. Zbadanie dziecka na brzuchu matki, jeśli nie ma przeciwwskazań. Nie zrobili tego, od razu dziecko zostało mi zabrane. Nie wyjaśnili mi też czemu, tylko po prostu wyjęli ze mnie dziecko, wyjęli ze mnie Lajrę i zabrali ją na takie, no takie wiecie, łóżeczko, czy nie wiem co to jest, takie do badań.
Lejra dostała 8 punktów na początku w skali Apgar, potem ostatecznie dostała jej 10 tam po minucie, czy tam po dwóch, jak się sprawdza, natomiast dostała 8 i ja do dzisiaj nie wiem, dlaczego dostała 8. W sensie wiem, że na początku za kolor skóry by była sina i za jakieś za słabe napięcie mięśniowe, które wróciło do normy i wszystko jest z tym w porządku. Natomiast sam fakt, dlaczego ta skóra była sina, dlaczego było to napięcie, nie wiem. Mam swoje podejrzenia, o którym zaraz wam powiem, bo to jest największy hardcore tego szpitala. Natomiast no jakby nie wiem dlaczego, też, ja się też sobie, wiecie, teraz dziwię po fakcie, że dlaczego jej nie zapytałam o takie rzeczy, ale uwierzcie mi, że ja byłam tak zmęczona, byliśmy też tak zaaferowani samym dzieckiem, że po prostu o takich rzeczach się wtedy nie myślało. Teraz jestem w szoku, że naprawdę o to nie zapytałam, a no nie było po prostu na to okazji. Tak samo nie zawsze pytali też o to, czy zabieg ma być przy nas, czy po porodzie. Na przykład, nie wiem, podanie witaminy K. Po prostu nie było pytania, czy jest jakby w planie porodu coś takiego, że ojciec może przebywać chyba cały czas na tym dziale noworodkowym, żeby kontrolować, a dziecko jest zabierane na zabiegi. Nikt nam tego nie proponował. No i teraz dwie tak naprawdę najgorsze rzeczy, bo to wszystko ktoś mógłby uznać za pierdoły tak naprawdę, natomiast takie dwie najgorsze rzeczy, które się wydarzyły, to jest, pierwsza rzecz jest taka, że położna, która odbierała mój poród, kiedy mnie zszywała i też na czas tego zszywania włożyła mi taki duży tampon, żeby po prostu nie wyciekała ze mnie krew, wiem, że tak jest obrzydliwe, no ale tak to brzmi. Na czas szycia, to po szyciu, jak skończyła szycie, powinna ten tampon wyciągnąć, jak już skończyła to robić. Natomiast tego nie zrobiła i byłam z tym tamponem ponad dobę. Ja oczywiście nie wiedziałam o tym, bo no jakby nie kontrolowałam tego, więc co?
Dwie doby.
Aha, Kamil mówi, że to były 2 doby. Ja nie byłam pewna, na pewno byłam ponad 24 godziny i był obchód lekarzy plus położnych i po prostu któryś lekarz no generalnie zobaczył, że mam ten tampon, no bo sprawdzał, czy mi się macica obkurcza i tak dalej, tam mi zaglądał między nogi. No i nagle mówi, że... Znaczy mówi, <laughs> po prostu jak był na obchodzie, to nagle po prostu przeklnął, nie? I to było takie o... I ja byłam w szoku, bo on odskoczył aż wręcz i okazało się po prostu, że ze mnie coś wypadło. Ja oczywiście widziałam ten tampon, takie kurde łożysko, nie wiem, wszystko kurde miałam zobaczyć w tym szpitalu. Nie wiadomo, że jakiejś innej rodzącej jeszcze nie oglądałam, jak rodzi. I okazało się, że po prostu ta położna tego tampona nie wyjęła. Oni zaczęli mnie pytać, w sensie on z obchodu, ten lekarz i ta lekarka, ta położna, jak się nazywała położna. Na początku w ogóle nie mogłam sobie przypomnieć, potem sobie przypomniałam i zapytałam, ale co się stało, co się dzieje? Zaczęłam dopytywać, jakby w ogóle what the fuck. I oni powiedzieli, że nic. Nie, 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 nic, wszystko jest w porządku i tak dalej. Ja się jakby potem oczywiście wiem, co może ze sobą nieść takie konsekwencje zostawienia takiego tampona, bo to jest to samo co z okresem. Jak sobie zostawicie tampona, to możecie mieć zakażenie, nie wiem, dróg, znaczy w sensie dróg rodnych, po prostu zakażenie. To nawet może doprowadzić do śmierci tak naprawdę. Więc było to bardzo duże niedopatrzenie. Nikt mnie za to nawet nie przeprosił. Oczywiście najważniejsze jest, że to zakażenie się nie wdało, że nic mi się nie stało, natomiast no, sytuacja jest dla mnie skandaliczna, że nie dostałam nawet wyjaśnienia tej sytuacji. I jeszcze takie było zaciemnianie na zasadzie nie, nic się nie stało i tak dalej. To jest jedna rzecz. I druga dla mnie również skandaliczna rzecz, a w szczególności to, że nie zostało to też wyjaśnione, to to, że podczas porodu miałam wykonany chwyt Jak ktoś nie wie, znaczy możecie sobie oczywiście wyszukać, poczytać o tym, natomiast jest to chwyt, który w Polsce jest jeszcze legalny, natomiast jest bardzo niezalecany, jest ewentualnie do użytku przez lekarzy bardzo doświadczonych dozwolony. Jest to bardzo bolesne coś. To polega na tym, że lekarz podchodzi i tak naprawdę całym ciężarem ciała się tak jakby na Was kładzie z łokciami, tak jakby tą częścią ręki i naciska Wam na brzuch. Jest to okropnie bolesne. Dodatkowo ten lekarz, który mi to wykonał, zrobił to z zaskoczenia. On mi nie powiedział, że on do mnie podejdzie i mi to zrobi, więc ja automatycznie go odepchnęłam, po prostu z bólu automatycznie. Po czym on powiedział, że musi to jeszcze raz zrobić, czy coś takiego. Mi ten poród nie postępował, więc jakby ja też nie miałam nic do gadania i faktycznie wtedy ja czułam, że dziecko zaczyna wychodzić, więc to pomogło. Natomiast taki chwyt może się skończyć no wieloma powikłaniami dla matki i dziecka, to już możecie sobie poczytać jakimi, ale no są dość straszne i też nie dostałam informacji, dlaczego został chwyt wykonany, dlaczego nie zostałam przewieziona, nie wiem, na cesarkę, skoro nie postępował poród. No generalnie masakra. Z poprzednich filmów też możecie wnioskować z tego pierwszego linku, że ten poród ma też dużo pozytywów i w ogóle pobyt w szpitalu, bo tak też było i tego nie neguję. Dzisiaj był film, gdzie się wydaje, że w ogóle całość to był koszmar, natomiast no, było też bardzo dużo pozytywnych rzeczy, było też dużo negatywnych, tak jak słyszycie. Myślę, że to, co właśnie miałam Wam powiedzieć, to powiedziałam. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, a jeżeli macie do mnie jakieś pytania odnośnie właśnie szpitala czy prywatnego porodu, to śmiało piszcie w komentarzach, będę starała się czytać i odpowiadać w miarę, jeżeli będę miała czas. I to by było na tyle. Subskrybujcie oczywiście nasz kanał, pamiętajcie o łapce w górę pod tym filmem i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!